Witam wszystkich na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na przejeździe kolejowym na ulicy Roosevelta. E, no i jak ja tu podjechałem, to szlaban, to rogatki już zaczęły się zamykać, światełka.
Patrz, co się dzieje. Powiedz, że straż podjeżdża.
No, straż podjeżdża na sygnale. Uuu. Straż na sygnale podjechała.
Poczekaj, puść to auto.
E, przepraszam, że po przodu pociągu nie nagrałem.
Nie przerywaj, nagrywaj.
O, dobra, ale to, to akurat, straż to akurat może przejeżdżać na czerwonym, jak jest na sygnałach. Oczywiście. O. No i dalej jedzie. Tutaj mamy budynek Piotrkowskiej Nastawni. O. O, pociąg było słychać. Pociąg, pociąg. Jeszcze jeden? Wow.
No, poczekaj. Tam, tam, tam to.
O. No i proszę, na czerwonym wszyscy, nic ich nie interesuje. Dobra, światła zgasły. Dru- od drugiej strony mamy zamknięcie. Ja coś słyszałem.
Ale długi. No dobra, koniec. Teraz się odsuwam do otwarcia szlabanów. No i na czerwonym brało, świetnie. Teraz idziemy do starej, opuszczonej budki dróżnika. Tutaj mamy z bliska tą budkę. A tutaj... E, odsunę się trochę. Tutaj mamy zapomniane tory. No i tam mamy drugą stronę, no i zaraz się w tamtą stronę nimi przejdziemy. Widzowie, do budki niestety nie wejdziemy, bo tu jest zaśrubowana. Ale postaram się znaleźć stary filmik, jak jeszcze można było wejść do budki. I wyślę go też na mój kanał.
Uprzywilejowane.
Chyba zbliża się kolejny samochód uprzy... tak, uprzywilejowany. O, znowu straż. O, teraz wyprzedza, wiem, że wy to dobrze widzicie, bo ja to tu z daleka nagrywam. Dobra, jestem już przy szlabanie. Też mam nadzieję, że to lepiej widzicie. O, pociąg jedzie. Chyba. Nie, nie jedzie. <coughs>
Nagrywaj. Nagrywaj cały czas.
Oj, znowu tak się szlabany podniosą.
Zjazdowe.
Zjazdowe. No i straż przejeżdża. O, tu wszystkie się podnoszą. Wracamy do tematu naszej wycieczki. Wycieczki ruszamy zapomnianym torem. Drzewo się wywaliło.
No możesz, możesz na chwilę.
No i pierwsza przeszkoda. Ciągle idziemy. Ciągle idziemy.
Mhm.
Doszliśmy do drogi. Przejazd jest nieużywa- nieużywany, ale oznakowany.
Idziemy dalej. Idziemy. I od razu pokaż ten.
Tutaj mamy zwrotnicę. No nie zwrotnicę, tylko do przestawiania coś zwrotnicy. No i teraz mamy zwrotnicę.
Dotarliśmy do ro- rozjazdu. Tam biegną tory dalej w te zarośla do fabryki, a tam do bramy dawnej fabryki.
Pokażesz tą bramę.
Dotarliśmy do takiego ciekawego miejsca, gdzie oprócz tego, że jest zwrotnica i piękny wskaźnik, to mamy też kolejnicę.
Tamten
Tam mamy dalej bramę, więc dalej nie pójdziemy. No i ja kończę film. I widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawcie suba, łapkę w górę, napiszcie komentarz. Pa, pa.